Glingal i Belthil to nic innego jak dwa drzewa zrobione przez Turgona, władcę Gondolinu, na wzór dwóch drzew Valinoru, czyli Telperiona i Laurelinu. One mieściły się na placu pałacowym po obu stronach wrót do pałacu Turgona, no i mówi się, że zostały wyrzeźbione albo zrobione z drogocennych kruszców, a przynajmniej mm, tak mówi przyjęta w Silmarilionie wersja. No i po zbudowaniu miasta na wzgórzu Amon Gwareth Turgon osobiście wykonał te dwa wizerunki drzew. To wykonane ze srebra zwano Belthil, no a to ze złota Glingal. Wieść niesie, że te drzewa świeciły własnym światłem, oświetlając przy okazji także ulicę Gondolinu, ale istnieją też oczywiście inne wersje tej opowieści. Na przykład w Księdze Zaginionych Opowieści możemy przeczytać, że były to prawdziwe drzewa. Pędy, które przetrwały atak Melka na drzewa Telperiona i Laurelinu, zostały zabrane przez Turgona, no i wysadzone na Placu Królewskim po obu stronach pałacu i zwano je Glingol i Bansil. Kiedy zaś Gondolin upadł, no to oba drzewa zmarniały. Legenda głosi, że właśnie na korzenie Glingola król Turgon rzucił swoją koronę, wiedząc już, że miasto jest stracone. Z kolei w historii Śródziemia znajdziemy wzmiankę o tym, że pierwotnie Glingol i Belthil były to nazwy, jakie gnomowie, czyli elfowie, nadali Laurelinowi i Telperionowi. W Sindarinie nazwy oznaczają kolejno Glingal, wiszący płomień lub lśniące światło, zaś Belthil boski blask.